Cześć widzowie! W dzisiejszym filmie pogramy sobie trochę na P V P. Trochę pogramy, trochę pogadamy. Zostawcie łapkę i subika. Na dziesięć like będzie kolejny filmik. Możecie też pisać w komentarzach, co byś, jak, jaki byście chcieli filmik. Dobra, to może najpierw pójdziemy na Axe P V P. O, jesteś. Dobra. Trochę za późno zjadłem, ale to nic. O kurczę, przegraliśmy, ale dobra. Próbujemy dalej. Na pewno nie to, bo ja tego bardzo nie lubię. Netherite też nie. Może build U H C? Zobaczymy, czy ktoś będzie chciał. Albo mam jeszcze pomysł taki, że możemy pójść na z tarczami taki tryb. On też jest bardzo fajny. I zobaczymy, czy ktoś tu jest. Sobie tylko ustawimy. Zobaczymy, kto to jest. Sobie tutaj tak zrobimy. Dobra, nie da się. To lecimy tutaj. Trochę poranku mają. Więc bijemy. Dobra, boi się nas. Tutaj sobie rozmawiają, to z nimi się nie będę bił, bo mają dużo. O, ten ma dziesięć punktów, to może z tym się pobijemy. Musimy go z tym zwalić. Znaczy, tu nam będzie orał, ale to... O kurczę. Widzę, że nas chce walnąć. Widzę, że trochę nie ogarnia. Ja też trochę nie ogarniam, ale chyba lepiej. O nie, bije nas jakiś... Szybko jemy. Piszemy soj. Soj. Tak myślałem, że nas będzie bił.
Dobra, giniemy. Jeszcze nie giniemy, ale za chwilę zginiemy. No, biegnie za nami. Widzi, że mamy mało. Tylko tutaj, tutaj. O kurde. Jest trochę mały, trochę duży problem. Dobra, goni nas dalej. Kurczę, goni nas. Dobra, uciekamy mu tak. Jak zginiemy, to trudno. Kurczę. O nie, i wziął, i ma, i ma z nas totem. Nie wziął tego? Nie wziął. Dobra. To trochę lepiej nawet. Nawet nie trochę, tylko o wiele lepiej. Mamy dwa totemy. Pokazujemy soja. Ale widać, że nie chce. Pewnie teraz nas goni. Nie gonią, to dobrze. Mamy coś takiego. I próbujemy sobie zrobić sto osiemdziesiąt. Dobra. Coś się nam trochę nie udaje. Dobra, zobaczymy, kto tu się bije. To jest dobrzy, to my tu się z nimi nie chcemy bić. Jak tutaj będzie, to go zestrzelimy z kuszy. Dobra, kurczę, prawie. O, to ma jedenaście tysięcy. To nie za dobrze. Szybko uciekamy, robimy coś takiego. O, ogarnia, ogarnia. Dobra, jemy szybko refa. Robimy coś takiego.
Tak, tak, bierzemy to. I... O, że mnie nie goni, to lepiej. Podmieniamy sobie tarczę. Nie no, to dalej goni, no. Ten gość to jest jakiś nienormalny. Jak minie nam Until Go, to pójdziemy na coś innego. Byle nie na to. Szybko spawn. Dobra. Może pójdziemy na Netherite. Dobra, ten ma. Go możemy pobić. No i czemu już ora? Kurczę, żeż. Abym go zwalił do tej dziury. Trochę mnie to tamuje. Widzicie, tam jest jakaś bitka, może tam pójdziemy. O kurczę, jest mały problem. Znaczy nie mały. Duży problem. Bijemy go. Dobra, zabiliśmy. Teraz jeszcze tylko tego. Chcemy sobie szybko. Dużo nam bierze, chyba zginiemy. Kurczę, żeż prawie, no. Dobra, zginęliśmy. Trochę laga mieliśmy. Ale spróbujemy teraz tak. Idziemy tutaj do tej dziury i zobaczymy, czy ktoś tutaj jest. Nie ma, czyli idziemy do tej samej dziury. Wiecie, co ja, widzowie, mogę zrobić? Bo ja jak jeszcze nie nagrywałem odcinków, to sobie grałem na tym serwerze i sobie do Ender Chesta chowałem. To mogę sobie wziąć stąd itemki. Weźmiemy tak, dajemy. Dajemy to, no. Teraz jest ok, mamy trochę więcej. Tylko żeby teraz tylko z tym nie zginąć. Bo ja to tyle robiłem. No, tutaj mamy siłę. Dobra, i to jest ta dziura. Dobra, jemy refa. Nie refa, tylko koksa. Jeszcze go nawet nie zjedliśmy. I też się budujemy. Może trochę za szybko trochę się budowałem. Już dlatego... Aha.
Aha, wszyscy na mnie, tak? Raz mnie ktoś hitnie i mam przerąbane. Dobra, zwaliliśmy go. Jemy szybkiego koksa. Dobra. To ma mało, więc go bijemy. Dobra, zabity. Teraz jeszcze tylko tego zabić. Widać, że trochę nie ogarniają. Ale jak sami, jak ja tu spadłem i sami mnie zaczęli bić, no to właśnie tak się kończy. No ale to ich już wina, bo oni tak właśnie zrobili. Próbujemy się do góry wybudować, chyba że tu przyjdą. Myślę, że mogą przyjść. Dobra, przyszli. Się bijemy, nie? Dobra, ten już je koksa. Tylko ja jeszcze sobie zjem. O nie. Jeszcze za chwilę tamtego zabijemy, jak z tym sobie poradzimy. Chociaż może być trudno. A tam. Za chwilę ginie. No to mówiłem. Tego dojeżdżamy. Widać, że też nie chce się bić, ale trudno. Nie mają, nie mieli koksów, okej. Za chwilę znowu tu przyjdzie. Przynajmniej sobie na nich ranking wbijemy. Tylko ja nie wiem, czy to jest... Jeżeli on koksa wziął, to naprawdę. Kurczę.
Aha, zabiłem go. Chyba mamy koksa. Tutaj damy to, tutaj mamy, będziemy mieli koksy. Okej. Mogą tutaj lecieć, to ich sobie powybijamy chętnie. Bo już mamy dwa tysiące dwieście dwadzieścia punktów. Co mnie bardzo cieszy. Tak nawet do, do topki nie jest dorównane. No ale... No i gdzie on jest? Co mu się stało? Czy on zginął? Dobra, idziemy się bić. Tutaj mamy efekt siły. Dwa. To idziemy tam się bić. Może ktoś tam będzie. Tam nie będziemy wchodzić. O, biją się, dobra. To się dołączę. Chętnie. Dobra, zabity. Wziął mi perłę. Dobra, ale za chwilę go nie ma. Oj, tam skoczyli, okej. Dobra, jak oni tu wskoczyli, to ja też. Trójeczka. Dobra. On chce się bić, on chce się bić. Dobra, ten ma mało. Bo spadł. Więc go próbujemy dojechać. To ja może sobie też zjem. Bo nie mam za dużo, jeszcze nawet dwójkę mnie biją. Dobra. No. Giń. Proszę cię, giń. Dobra. Nam zorał. Ale ten już nie powinien. Dobra, ale jednak zorał. A może kiedyś wrócą.
A, już nie wrócą niestety. Ja bym sobie, widzowie, podmienił banie i wszystko bym sobie podmieniał, bo za chwilę by mi się set zepsuł i nie, i nie będzie mi się chciało podmieniać, jak będę miał mało H P. On się tam na powierzchni biją. Też bym chciał się pobić. Dlatego idziemy na powierzchnię. Dobra. Pójdziemy sobie trochę na środek, żeby nas nie dosięgli. Dobra, teraz tylko nie spaść. No właśnie o tym mówiłem, żeby tylko nie spaść. Dobra. Idziemy zobaczyć, gdzie ktoś znowu jest. Bo tu ich nie ma. Może są tu. Może są w tej dziurze, się biją. Nikt się nie bije, aż dziwne. Piszemy może kto jeden V, V jeden. O, tu jest jakiś. O, to jest ten, co ma trzysta punktów. On chyba nie ogarnia, że może się budować, chociaż... Dobra, to sobie zjem, bo nie chcę zginąć. A ty co się patrzysz? Ciebie też mamy bić? Aha, bo on jest na lagu. Aha, myślałem, że on trochę dłużej przynajmniej pożyje. Mamy koksa, miał perły? Miał. I to ile? Dobra, myślę, że jak się nam skończy antylogout, to możemy pójść Możemy pójść sobie to odłożyć. Sobie po jeden na jeden trochę porobić. Może duele jakieś. Dobra. Chyba że się jeszcze trochę pobijemy, chociaż nie. Dobra. Odkładamy sobie to, bo tam potrzebne i robimy spawn. Może build H C. Dobra. No tak i widzicie, ja mam nawet jedno serce jeszcze. Kurde, no nie umiem trafić. On umie. Kurde, zamiast tej postawiłem co innego. Dobra, zginiemy, to już jest pewne. Chociaż... Nie, dobra, nieważne. To lecimy... A, takie box P V P. Dobra. Jesteśmy, zakładamy totem i pijemy siłkę. Dobra. To się bardziej przyda i to tutaj. Dobra, a i to jest ten gość, z którym ja się biłem. To może być dobry. Kurczę. No zginę. Dobra, to, ja, to, to, to jest to, że ja nie umiem grać. Próbujemy normala. Próbujemy trochę to wyklikać, ale... No dziesięć tysięcy ranku. Że to jest... To nie ma szans, jak on ma dziesięć tysięcy ranku. Ja już ginę. Dobra. To może teraz polecimy na P V P znowu. Zjemy sobie teraz i zjemy jeszcze za chwilę. Dobra, jem już. No i gdzie on jest? Tutaj. Co on robi? Nie rozumiem go. Widzicie chyba ile ma ranku? To chyba dlatego. Albo High Granda robił. No nie umiem biegać, no.
Oho, jedno H P. Dobra, G G. To może jeszcze spróbujemy S P V-ki. Dobra, inna mapa, tylko oby to nie był on. No kurde, nie trafiłem go. Lecimy dalej, lecimy. Dobra, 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 no chodź. Chodź, zjemy sobie, żeby mieć max. Oho. Oho, i zginęliśmy. Dobra, ale było dobrze. To, to było tak dobrze, to jeszcze raz zrobimy. Coś mi się ścięło. Jeszcze raz P V P. Koby to nie był jakiś... Dobra, przynajmniej to nie jest ten, co my byliśmy. Ale dobrze gra. Chłopie, to nie normal. Kurde, no. Dobra, no może terenowa lecimy. A, zrobimy tak. Co? Oho, nie umiem grać właśnie. To jest najważniejsze. Nie, no nie to. Dobra, jemy. Regenerujemy się. On tu idzie, ja już to widzę. Oho, ale mnie wywaliło. O nie. Weź się odsuń. Nie. Dobrze, ale się zabudowałem.
No i nie postawiłem krystala. O kurde, idealnie na siebie to wysadziłem. Niedobrze. Dobra. No chodź. Co się ty się boisz? Ole wyskoczył. Chodź. Dobrze, dobrze, totem, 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 totem. Chodź. Ja kurde nie gram na krystale. Ja gram normalnie. Chwilę właśnie mi set padnie. Naprawimy sobie seta. Akurat totem mi padł, brawo ja. Szybko. Nie, no to już jest przegrane. Chociaż nie powiedziałbym. Dobra, ucieka, to dobrze. Dobra. Gdybym umiał klikać, to już dawno mu totem zbił. Tak jak mówiłem, gdybym umiał klikać. Ostatni totem. Yy, przerąbany.
Dobra, przegraliśmy to. To już jest pewne, że my to przegraliśmy. O, dobra, ale było bardzo dobrze. Teraz może jeszcze polecimy jeden aks, albo nie. Sumo. Może ktoś chce. Sumo. Nie wiem, czy ktoś chce, czy nie. Dobra, widzowie. To tyle na dziś w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i pamiętajcie, żeby zostawić subika i łapkę w górę. Pa!